W finałach play-off Ekstraligi same sławy. Dwukrotny mistrz Budros kropka p l, obrońca tytułu ASTE Kohorta, Mariusz pięćset dwa Marszeniuk i spółka, czyli H G Technology oraz W S A I B Gdynia. I właśnie Gdynianie w ostatnim spotkaniu sezonu zasadniczego wysoko pokonali mistrza dziesięć do czterech. Ozdobą tego świetnego spotkania niewątpliwie były bramki czołowych obrońców elity, czyli Jacka Benderskiego oraz Piotra Drążka, którego koledzy natychmiast ochrzcili mianem zwykły bohater.
No, jak to się mówi, raz w życiu każdemu wyjdzie.
Drużyna Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu jest chyba najbardziej głodna mistrzostwa. Właściwie przed rozpoczęciem każdego sezonu z aspiracjami do tytułu kończyła najwyżej na miejscu drugim. Kapitan W S A I B zapowiada, że tym razem będzie inaczej.
No to prawda, pierwszy krok do upragnionego mistrzostwa. Mam nadzieję, że w tym roku no już nam uda się, już podchodzimy chyba już czwarty raz do tego. Dwa razy się nie udało, no ale mam nadzieję, że po dzisiejszym meczu znów frekwencja dopisze, wszyscy koledzy będą i uda się nam ten sezon dokończyć pełnym składem i już nie wypuścimy tego pierwszego miejsca do końca. Wielki szacunek, wielkie podziękowania dla drużyny Kohorty za, za fajny, wspaniały mecz, można powiedzieć. No nam, można powiedzieć, dużo wychodziło i na dużo też nam, można powiedzieć, drugiej połowie już pozwolili. Może zapadli z sił, może czegoś zabrakło, ale po prostu my tak fajnie zagraliśmy. Fajnie wszyscy, wszyscy dzisiaj chłopcy byli, tak już mówiłem. Poniedziałek, środa, czwartek, na kolejny mecz na pewno czekają nas. I mam nadzieję, że powtórzymy takie same wyniki już do końca, jak już mówiłem, nie, nie wypuścimy tego pierwszego miejsca.
Ale przecież nie tylko sztuczną murawą Red Box żyje. Już w Mikołajki rusza bowiem kolejna edycja Ligi Halowej Red Box Ergo Arena. Tutaj również apetyty na tytuł gdynianie mają ogromne.
No tam no czekamy już na halę, nie możemy doczekać, kiedy wejdziemy na halę, już wiadomo, już troszkę zimno jest, hala czeka.
Też macie coś do udowodnienia.
Też mam coś do udowodnienia za ostatni sezon, za tą bramkę w ostatniej sekundzie karnego, którego do dzisiaj nie było. Pan sędzia, pozdrawiam go również, wie który. No i mam nadzieję, że będą również ciekawe mecze podczas sezonu zimowego. Oczywiście całą drużynę pozdrawiam, wszystkich chłopaków, wszystkich znajomych i nieznajomych z uczelni, wszystkich studentów, władze uczelni, przede wszystkim podziękować im, że umożliwiają nam granie, no i wszystkich uczestników Ligi Red Box.